Hejo! Teraz testujemy gierkę w Overwatchu i pragnę dostosować dźwięk, tylko żeby nie było za głośno. Otworzymy sobie skrzyneczki, więc mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, tak, wszystko jest w porządku. Opłaca się nagrywać. <laughs> Jakie śliczne! Ojejku! Najka z tym, z bałwankiem. Okej, okej, ale fajne. Kolejna legenda. Dawać mi legendy. Jaka różowa. Jaka różowa echo.
Kupić mi prezent?
Dobra, bierzemy to. To ma być świąteczne? Czy ja wiem. Jeszcze dwie skrzyneczki, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Dawać legendę, halo. To jest fajne. Weźmy to zamiast ciepłej wody. To nie, to nie. Jaka Zarya. Dobra, ostatnia legenda. Proszę, no nie. Jakie Pachimari. Nie, Reniferek najlepszy.
Dla ciebie tylko rózga.
To może zamiast... Cóż za interesująca hipoteza, to weźmiemy
Nie obawiaj się, mam nad tobą pieczę.
Aż tak, to nie. Dobra. To może przetestujmy o nowe wyzwanie. Jemioła, tydzień drugi, bo ja już mam symetrę. Smugę już mam, to teraz będzie Symetra. Deathmatch. Chcę przetestować deathmatch. Deathmatch. Tu? Lustrzany deathmatch, czy ja wiem. No dobra, możemy lustrzany deathmatch. Przetestujemy to. Na potyczkę najpierw pójdziemy.
Przybywasz do posterunku Gibraltar.
McDing Dong.
Sprawiedliwość nie wymierza się sama.
Cassidy! Co, nikogo nie ma? Sleepwalker.
Dobrze cię widzieć.
Dobrze cię widzieć. Hejo! A ty tam siedzisz, babo. No ej! No ej!
Podróżujesz do domu. 2.
Nie Hanzo.
Walcz.
Nie. No i po co mnie to było?
Spójrz oczami smoka.
Ja strzelać nie umiem.
Patałach.
No już, chodź tu. Z której strony? Tu mi coś lezie, nie umiem. Tu przylazł, ja go widziałam, ja go widziałam. Spokojnie, ja go widziałam. Pajęczak to Polak!
Muszę odzyskać honor.
Honor. Dobre, dobre powiedzenie. Gdzie on jest? Tu jest. No, nie skacz tak, debilu jeden. Przepraszam. Skaczę to... No prawie. Wychyl, wychyl łeb, wychyl łeb. No nie. Zabrali mi. Za mną! Za mną, za mną. No nie. No nie. A, na, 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 na. No super, że jeszcze tu tam gdzieś odradzam. Super. Dobrze, że są wielostrzały. No i gdzie? No i za mną? Niemożliwe. Ja przejdę skarbcem.
Zostało 10 sekund.
A, idź! No idź! Mam czwarte miejsce, nie jest źle.
Nie wolno rezygnować z walki o coś, w co się wierzy.
Co? Tym?
Do wesela się zachodzi.
Ja Anką! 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 Anką!
To jest 100 razy lepsze niż emerytura.
Anką! Przepraszam, ja się mam z nią zaprzyjaźnić, czy co? No niemożliwe. <laughs> Ja nie umiem grać Anką.
Moja drużyna jeszcze mnie potrzebuje.
Aj. Mogę snajperować? Halo, snajperem jestem. To powinnam strzelać z góry, a nie... Oj, oj, oj.
Ból jest najlepszym nauczycielem.
<coughs> Oj, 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 oj. Mnie się nie straszy, zablokowała mi się myszka na kablu. Mnie się nie straszy, mnie się nie straszy, idźcie sobie. Siema!
Co za
Siema! Siema! Siema!
będzie.
Siema! Czemu ktoś mi ją... No niemożliwe. Czemu? Aha, ja mam piratkę tam.
Trochę
No dlaczego ty, pajęczaku Polaku?
Zostało 10 sekund. Jeszcze nie czas, żebym zły.
Cześć! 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 Siema! Nie trafiłam, serio.
Będzie.
O, I like it, I like it, like it, like it, I like it, I like it, I like it.
Potwierdzam.
Fara to moje drugie imię, Fara, Fara to moje drugie imię. Na, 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 na. Ale nie, nie, nie strzelaj we mnie. Ja lubię Farę, ale ja lubię strzelać w kogoś, a nie w siebie.
I like it, I like it, like it. I like it. Możemy później iść na normalnego mecza i zagramy sobie farą. Zostaw mnie w niebie, jestem tu, sobie lecę. Marę wziąłem taką ładną. Zlatają te sroki jedne. Zaledwie 80 HP. 80 zdrówka i co teraz? Jednego hita, na jedną rakietę jestem. Tak na bardzo złą sprawę.
Cofnąć się!
Cofnąć się, cofnąć się, już! A kysz, a kysz. Serio? Dzień dobry, dziękuję, że pani dała mi wygrać. Albo pan? O, dzień dobry. Ja tutaj się na pewno nikogo nie spodziewałam. I to jeszcze dwóch. Wow.
10 sekund. Jestem.
10 sekund przed przemianą. O. Mamy problem. Serio? Same te dumfisty. Ja uciekam. Ja się schowam gdzieś. Mogę? Mogę się gdzieś schować? To mi coś da? Tu się napierdzielają srogo. <laughs> Dajcie Widoweły. Widowełę chcę. Tu jest tam. Myślałam, że tu ktoś jest. Wszędzie krzyczą to. A, ładuje mi się. To jest spamowanie. Dobra, dwóch mam, dwóch mam, nie jest źle. No! Ja wygram to. Wygram to, wygram to, wygram to, wygram to, wygram to, muszę wygrać. Chcę wygrać, chcę wygrać, daj mi wygrać. Ale z jednym wygram, z pajęczakiem. O nie! Oj, oj, oj.
Nie jestem już
Czy ktoś miał ulta? Serio odpalił ulta i dostał ulta żołnierza? Ez! Ale to jest przyjemne.
Czy naprawdę ktoś we mnie ten... Ajajajaj, dzień dobry! Dzień dobry, przyszłam się przywitać twarzowo. Najważniejsze, że mamy jakieś... No, czego uciekasz? Czego uciekasz? Mhm. Dobra, zawsze coś. Uhuhu. Zapraszam do tańca. O, szkoda, że mi zabrał. Dobra, nikogo tu nie ma. Może z góry ktoś przyjść. I got you in my sights.
Zostało 10 sekund.
Słyszałam go.
Mecz zakończony.
Nie jest źle.
Czołowa czwórka.
Czołowa czwórka. Jest bardzo dobrze. Jak na przerwę od takich...
Zagrany mecz.
No nie Hanzo. Dobra, kogo chwalimy? Pajęczaka chwalimy.
Nie ma.
I ja chwalę tego. I może być Artur, niech będzie. Uhu. Dostałam sportowe zachowanie od kogoś. Bardzo dobrze. Mieliśmy 12, ale byli... Dobra. To ten mnie tyle razy zjadł? Dobra, to teraz zobaczymy, co... Wypuść, ja już nie chcę. Nie chcę tego mecza. Chcę zobaczyć skrzyneczkę tak na koniec. Zimowa skrzynka, legenda. O, ja bym chciała reniferka. Ale może być, bo gram Widową. Dobra, spoko, może być. Ten jaki Pachimari.
Wyglądasz znajomo. Czy ja już cię nie zabiłem?
Możliwe, możliwe. Dobra, no to trzymajcie się. To był filmik taki wprowadzający, żeby zobaczyć, jak się nagrywa i w sumie tego mi brakowało i mam nadzieję, że będziemy dalej nagrywać. Więc trzymajcie się, jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt. Mam nadzieję, że święta wam dobrze minęły i trzymajcie się. Cześć!